Hmm. Co by sobie tutaj pograć? Nie wiem, coś poszukam, no ale może najpierw intro? O, dobra. Hmm. No to jest... Co to jest? Wow. Co to za serwer? Ej, co, co to jest? Co to? Ej! Ej? Co, co to? Co to jest? Nie wiem. Co to? Ej, co to jest za serwer? To jest, ale ta, tak na powagę. Ej, ale te... Tak na powagę. Ej, tu, tu jest? Tu co to jest? Ej! Co to? Yy, noc za chwilę. Okej, co? Co to jest? Yy, okej, yy, gdzie to? Co to? Ej, gdzie jest? Halo, łóżko? Gdzie jest? Ej, aha, co? Cze- cze- Crafting się ma. Ej, co? Czekaj, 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 czekaj. Gdzie? Co? Co? Jak? <laughs> Ej, ej, ej. Ty. Normalnie sobie kładę spać, elo, nie? Ej, ale czemu mi nie z- pokazało, że punkt odradzania jest? Eee, okej, okay, jakby... Yy, co? Bo, nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Biorę sobie podstawowe itemki. Wow! Dobra, zbiorę sobie podstawowe itemki tak w ogóle, nie? O, mam jabłko, to sobie zjem. Hm. Dobra, dobra. No już mam życie. Ej, ty, co to w ogóle jest za świat jakiś? Ej, jakby... Yy... Okej. Dobra, zaczynamy w takim razie przygodę. Yy, yy, yy. O! Nie, nie, nie rozumiem tego, nie rozumiem, nie rozumiem tego. No ale dobra, zrobimy sobie podstawowe itemki. Hop, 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 dobra. No i co? Polećmy sobie tutaj po kamień. O, super. Hop. Okej, ty. Czemu ja... Czemu ja achievement? Serwer jest dziwny. Czemu ja nie dostałem achievementa? Nadal jestem sam. Jest to dziwne. Nie powiem, że nie. Co to jest w ogóle za serwer?
Zresztą na pierwszy lepszy, jakiś randomowa to... Okej, dobra, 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 nieważne. Yy, no to co, lecimy sobie zrobić podstawowe itemki. Kilof, łopata, siekierka. Okej. Reszta, reszta będzie. Hop, hop, dobra. Hop, lecimy, dobra. Gdzie, co? Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, czekaj, wait, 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 wait. Wait, co? Czekaj. Czekaj, co to jest? Yy... Tak? Yy, o! Ej, idziemy szukać... Ty! Tworzymy sobie szymiksowicę. Ale co to jest? Yy, jakby... A, stąd widać... Okej. Idziemy, moi drodzy! Dobra. Jedzenie będzie. Czemu jeden z hub? Ty, ten serwer jest naprawdę zepsuty. Naprawdę zepsuty jest ten serwer. To je... Czemu grę zapisało? Ej, ja się, ja, ja się zaczynam niepokoić, autentycznie. Autentycznie, ja się zaczynam niepokoić. Autentycznie, no, naprawdę. Ja zaczynam się niepokoić. Ile to jest trzciny, dobra. Biorę sobie. A czemu nie? Ej, ale ten serwer jest powalony. Czemu z automatu mi zapisuje grę? Nie wiem. I chyba nie chcę się dowiedzieć. Jaki tu jest szybki speed duration, ej! Lol, dobra. Zrobię sobie jeszcze na szybko piecyk. Dobra. Palę sobie o to. Zrobię wyjście. Ej. Y, y. O to jest w ogóle, ej! Dobra. Y, ej, jemy. Co to jest za serwer dziwny, lol? Nie rozumiem. Nie rozumiem tego, nie rozumiem, naprawdę. Hem.
Bierzmy sobie drewno. Szczerze. Ale naprawdę nie wiem, o co na tym serwerze w ogóle chodzi. Nie mam pojęcia. Co to jest w ogóle za serwer? Okej, jakby... To jest coś na zasadzie takiego, jak ma Wojan? Czy jakoś tak? Okej. Idziemy dalej, jakby... Dziwne! Totalnie nie widzę zwierząt. Totalnie nie, ale totalnie nie widzę zwierząt. Jest tu węgiel jakiś? Chyba nie, nie ma. Ty, świnia! Świnia była czy nie? Co się tu dzieje ze zwierzętami? Tylko jedną świnię napotkałem, która mi jeszcze dała jedno mięsko. LOL? LOL? Dobra, nie, nieważne, nieważne, dobra. Gdzie są zwierzęta? Ryb nawet nie widzę. Ja pierdzielę, ej! Ja pierdzielę! O, węgiel, super. Po co mi węgiel, jak nie mam jedzenia? Ej! Co to? Czekaj. Jest węgiel, prawda? Tak to wygląda. Dobra, więcej mi się nie chce zbierać. Na razie stąd sobie zbiorę, dobra. O, dobra, na razie starczy. Ale ryb nawet nie ma tutaj. O co tu kurde chodzi? O co tu kurde chodzi? Hm. Ale żeby ryby były, to, to już to będzie, by było fajnie, ale nawet ryb nie ma. Nawet nie ma ryb, nie, nic, nic nie ma. Biedota, biedota, biedota. No ten serwer biedota. Dwie świnie! Jemy, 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 jemy. Ucztę. Dobra, od razu stawiam piec. Hop, hop. Nie, nie uciekaj, nie, nie uciekniesz mi nigdzie. Tam chyba krowę jeszcze widziałem. Ile dała? O, trzy, super.
Sobie jem. Chodź tu, krowa! Chodź, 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 chodź tu. Hop! Krowa, krowa, krowa. Dwie krowy! Dobra, trzy jedzen, trzy jedzonka. Trzy! Dwie dały trzy, ale teraz się to zaczęło rozkręcać. Doda jeden. Trzy krowy dały po trzy mięsa, ja pitole. Ej, no tego to ja się nie spodziewałem. Autentycznie się nie spodziewałem. No dobra. W takim razie przepalamy sobie o to, dobra. Już mamy tam jakąś część jedzenia. Zbiorę sobie oczywiście węgla, węgla troszeczkę. Troszeczkę, nawet dużo. Hmm. Co? Sobie zrobił pochodnie. To jest chyba naj-, najrozsądniejszy wybór. O. Dobra, na tyle węgla będzie gituwa. To w ogóle sobie dam o tutaj. Hop. Hop. Aha, tu nic nie ma. Ej, myślę, myślałem, że chociaż jakieś żelazo będzie, naprawdę. Ale jednak, jednak, no nie. No jednak nie ma, nie ma. Nie tak łatwo chyba. Dobra, ale zbieram sobie y, węgla. Bo przyda się. Przyda się, jak tutaj widzę, dobra. dziesięć minut trwa w ogóle film. Co to jest za serwer? Ja pojęcia nie mam. Hmm. Dziwię się, bo to dziwne to, to, to prawda. Dobra. Jeszcze jeden. W sumie jeszcze trochę. Dobra, wiecie co? Może stąd to sobie. Albo to w ogóle zagrodzę. O! O! No i teraz, teraz to można kopać, rozumiesz, panie? Panie, teraz to można kopać. Nie to, co było. To kiedyś to było, nie? Teraz to nie ma. Dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. Hop. Hop. Dobra. Let's go tutaj. Ty! Ja owiec nie spotkałem. Ups. Ups. Upsik. Yy, jakby... Yy. Hmm. Nie wiem, mo... Czekaj! Gdybym miał żelazo, bym był w, w neterze, nie? <laughs> Ale kurczaki to ja sobie zabiję z chęcią. No siema, byku, tylko się przydały białe zwierzęta, tylko że większe. Wilk. Yy... O. O. Oh my god. No dobra. Tutaj się bym pożegnał z wami. Możemy sobie zrobić portal. Dobra, to by na tyle. Yy, w następnym odcinku, czyli najprawdopodobniej jutro sobie tutaj porobimy różne ciekawe rzeczy. Ja szybko wychodzę z serwera. To by na tyle, do zobaczenia. W następnym odcinku może ktoś dołączy. Nie wiem, może z Pirkiem się spotkam, z Peterem się spotkam. Nie mam pojęcia, kto tu jeszcze może dołączyć. To było na tyle, do zobaczenia. W następnym odcinku na razie pozdrawiam. No i siema!